Dlaczego pana nie było na Instagramie już tak długi czas?
O, mocna historia w moim życiu. Kto z naszej produkcji ci się podoba?
No.
Dobra, uwaga, mówię.
Cześć, musisz wybrać jedną osobę ze twórców, która dziewczyna ci się najbardziej podoba. Jakbyś miała wybrać osobę, z którą byś chciała zawalczyć, to by to był.
To myślę, że byłaby to...
Jesteśmy w Katowicach! <laughs> W moim mieście. To jest dzień numer... Piąty dzień już jest, jest piątek, piąty dzień. I lecimy teraz szybko e, sprawdzić, czy coś do jedzenia jest dobrego, bo nie wstałyśmy na śniadanie.
Dzisiaj z Nati wstałyśmy i zrobiłyśmy sobie szybki trening, rozgrzewka, aż się żyć chce.
Dokładnie tak. Szybkie brzuchy, jeszcze pompki zrobiłam, forma się utrzyma. Tak? Ej, wiecie co? Ja tutaj kiedyś ja jeździłam na koncerty. A dzisiaj ja gram tutaj koncert.
A teraz ty grasz.
Byłam tu na Igim i nagrywałam tu kiedyś odcinek, parodia Top Model. Ja myślałam, że będziemy w środku porcelany grać, ale gramy na zewnątrz, szkoda. W sensie fajnie, tylko że po prostu nie ma gdzie się nawet położyć. Ja bo do autokaru pójdę na te trzy godziny.
Ale autokar będzie dwie godziny, dwa kilometry stąd.
Jak dwa kilometry stąd.
No mówili, że tu nie będzie. Nie ma miejsca na niego.
Leksiu, nie Lexy. Monia, mów mi Monia, mów mi Mona Lisa. Czaro, oczaruje nieomami.
Rodzina i lojalność, prawdziwość dla ziomali.
Oj, oj, dzisiaj jest takie pięć na dziesięć. Dzisiaj jest takie pięć na dziesięć, bo po prostu, wiesz, jestem taka... Mm, niby nie jestem śpiąca, ale czuję, że jestem po prostu... Jestem po prostu zmęczona.
Przynieść ci kawusię?
Tak, proszę.
Jaką?
Czarna.
Czarna? Z cukrem?
Czarna bez cukru, no. Bez.
Bez cukru. Już wiecie, jaką kawę pije Nati.
No ty jak tam dzisiaj?
No, dzisiaj jestem zmęczona już powoli. To pewnie po tej podróży, bo jednak wiecie, mieliśmy, byliśmy dopiero o piątej w Katowicach i spanie w autokarze nie jest jakieś mega wygodne.
Jest w naturze.
Ej, muszę powiedzieć, że za to właśnie, za to mi się mega podobała gala i ogólnie walka, dlatego że w ogóle malować się nie musiałam.
Przypomnę wam to kiedyś, serio.
<laughs> Serio. Pamiętacie tą sukienkę? Pamiętasz ją?
O tak.
Nie potrzebujemy nic już. Adios, kochani, no. Założyłam dzisiaj adioską sukienkę, bo uznałam, że ona musi pojawić się na trasie, no bo wiecie, to jest jednak wspomnienia, tylko trochę mi staniki.
Idzie pierwsza osoba. Uwaga, trzy, cztery. Hello!
Cześć!
Co jest?
Co wy robicie? Potańczcie trochę nam.
My, nasz taniec ten, naszego... To był wale...
To był...
Tango Argentino!
Tango Argentino. No.
Nasze tango Argentino tutaj.
Bitwa, czy ją zostaniesz dziewczyną?
Się, y, proszę się tutaj... Y, nie, najpierw proszę się ten, stuknąć. Teraz możecie zaczynać. Możecie zrobić walkę na kciuki.
Na kciuki?
No.
Dobra, dawaj. Czekaj. Raz, dwa, trzy. Jak, ale jak, jak ucieka!
Jak ucieka.
Też ucieka, ładno, nie, nie naciskaj mi tam.
No ja was trzymam.
Przegrałeś! Nie, no ty mi bardziej trzymałeś.
To siłowanie na ręce teraz. Kto z kim?
Nati, zagraj z kimś ty. Na kciuki z pati.
Patrz, jakiego kciuka ma pati.
Dawaj, Spróbuj.
Jeszcze ma paznokcie.
Ja mam paznokcia jeszcze.
No patrz, jak ona ten.
Mocny pojedynek. Uuuu. Trzy, dwa, jeden. Masz siły więcej niż Pedro. No masz dużo siły, no. Więcej niż Oski.
A! A tu się, kochani, ogląda odcinek, który już widzi widzieliście.
To widzimy się na koncercie. Dziękuję, przekażę. Hej.
Szymek, patrz co dostaliśmy.
Tak, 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 ja muszę przy...
Robimy szybkie strzały?
No możemy.
Jakbyś miała wybrać osobę, z którą byś chciała zawalczyć, to by to był?
Eee, biorąc pod uwagę fakt, że pewna osoba mnie parę razy e, wymieniła w wywiadach, to myślę, że byłaby to Lexy. Ale jest teraz pewna sprawa, dlatego że pewnie Lexy nie będzie chciała walczyć. Tym bardziej z osobą...
Czemu tak myślisz?
Tak, ja myślę, że nie będzie chciała walczyć, bo jestem wyższa i, i no niestety nie udało jej się z tobą, <laughs> więc... Nie wiem, jak byłoby ze mną, bo może, może jestem <laughs> najgorsza.
Ojojoj.
Ale...
Mów do mnie jeszcze.
Mów do mnie jeszcze.
.pl, zapraszam.
Super w sumie.
No.
Nie było gdzie.
Dlaczego pana nie było na Instagramie już tak długi czas?
O Boże. No Nie.
Mikrofon.
Mocna historia w moim życiu. Tak szczerze, w ogóle się totalnie tego nie spodziewałem. Nie mogę po prostu się do was odzywać na Instagramie. Jak go odzyskam, to wam na pewno wytłumaczę, ale mocne to było, co się wydarzyło, co nie?
No, musicie śledzić jego Instagrama, żeby wyśledzić, dlaczego nie miał Instagrama.
Kto z naszej może produkcji ci się podoba?
Dosłownie mu to powiedziałam. O kur... Nie, ja nie odpowiadam na to pytanie.
No ej, Pedro, idź sobie stąd i ty też. Boski, daj mi tą kamerę.
Dobra.
No ja wiem, że to nie ja jestem, więc...
Ja też wiem, kto to może być.
Ja, też.
Ja no nie wiem w sumie. Albo no ja wiem, z produkcji?
Tak.
No ja wiem chyba.
No to każdy chyba wie.
to Każdy wie.
Kto wie, co?
Dobra, to powiedz. No.
Dobra, uwaga, mówię. Nie powiem, no co?
Idźcie stąd.
Idźcie stąd.
Ale i tak zobaczymy to na filmie.
Nie zobaczycie.
Nie, nie zobaczycie.
Zapikamy. Idźcie mam stąd.
Jest to, moi drodzy.
Nigdy nie mogę z wami porozmawiać, tak?
Powiedz pierwszą literę, bo w sumie jest dużo osób na
P.
Jak?
A więc nie S.
Go, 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 go.
Takie rzeczy tylko w mów do mnie jeszcze kropka p l.
Zapraszamy na reklamę.
Tak.
Gdzie jest Karol?
Yy, mam pytanie dla ciebie.
Jakie?
No właśnie, właśnie nie wiem.
Ale wiesz co, nie jest mi smutno, bo jakby yy, był taki fanpage Wilczury Czarusia, który bardzo pozdrawiam i oni, oni się spóźnili na meet and greeta ze mną.
Co ty gadasz?
I, i wiesz, jakby ja chciałem się z nimi spotkać, ale nie, nie, nie wpuścili mnie. Wiesz o co chodzi? Nie pozwolili już, bo niby, niby już jest po osiemnastej i już nie można, więc, więc przepraszam cię bardzo i pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Co to, co? Czemu ty bierzesz wywiadu? To ja jestem ten dziennikarką.
Ale wiesz co się stało dzisiaj?
Lila, mam pytanie do ciebie. Jak się czujesz, że się pojawił w twoim domu nowy pies?
O, Pedro, e, cześć, musisz wybrać jedną osobę ze stwórców, która dziewczyna ci się najbardziej podoba.
Ty.
Kurde.
Ale ją zagiąłem!
Którą byś stary wybrał, jakbyś miał y, brać ją, wiesz, na, na do końca życia.
Jakbyś miał... Do końca życia.
Ja się mega stresuję.
Musisz odpowiedzieć.
Yy...
Dawaj, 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 dawaj,
Yy, nie wiem, dawaj. Bardzo lubię Monię, jest w porządku, może jakbyśmy się dogadali, bliżej ten mikrofon, to może by, się, by coś z tego wyszło, no. A tak to nie chcę zrzucać słów na wiatr. Dziękuję.
Dziękuję. Ej, jestem taka troszkę bez energii dzisiaj, ale mam nadzieję, że się yy, odpalę.
Jak było?
Elko.
Jak było?
Co?
Jak było?
Fajnie, podobało mi się, ale trochę ta sukienka jest niewygodna i mam takie ograniczone, bo mi spadają te ramionczka. Ramionczka.
Jak było?
Elko.
Jak było?
Co?
Jak było?
Fajnie, podobało mi się, ale trochę ta sukienka jest niewygodna i mam takie ograniczone, bo mi spadają te ramionczka. Ramionczka.
Leksiu! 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 Komentarze niezrozumiałe. Zrobię woda kwiatowe, dłużej nie tykały. Jesteśmy razem, kobiety
E, jakbyście mogli wszyscy schować telefony, którymi nagrywacie, do kieszeni, bo następno, chcielibyśmy, żebyście bawili się z nami do następnej nutki. Także schowajcie telefony, bo następna nutka jest e, bardzo taneczna. Jest bardzo
Chowamy telefony i skaczemy wszyscy, moi drodzy!
Ja zmywam makijaż, bo moja twarz powoli zaczyna krzyczeć, że no już jest coraz gorzej, serio. Po prostu tak naprawdę malujemy się przed meet and greetem, czyli jakoś tak około trzynastej i potem mamy go do dwudziestej pierwszej. Ten sam makijaż cały czas, no bo nie miałyśmy czasu go zmywać, więc i robić na nowo. Więc no. Dobra, mm, minął piąty dzień koncertu. To był piąty koncert.
Piąty dzień tygodnia, ja rozpalony jak...
Kochani, pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę i zostawcie subskrypcję na kanale. Dokładnie tak. To chciałam wam powiedzieć na zakończenie tego vloga e, i widzimy się jutro w Warszawie. W Warszawie mamy ogólnie największy koncert, jest najwięcej ludzi, więc, e, więc fajnie.
Jutro będzie moc, jutro będzie moc.
Jutro będzie moc, też mi się tak wydaje. I musimy dokończyć nasze pytania do reszty teamu. Mhm.
Bo dzisiaj trochę zamuliliśmy.
Co? Zamuliliśmy totalnie. W ogóle dzisiaj był taki zamulony dzień. No ale nieważne. Pa!